Siemano widzowie, siemano, siemano. <clears throat> Tak, tak.
Szczęść Boże.
E, no, witamy w pierwszym odcinku nowej serii, taką, na, no, na tym kanale, nie? A, no i co?
L S dwa tysiące dziewiętnaście na Felsbrunn i multiplayer.
Tak jakby kogokolwiek e, obchodziła e, nazwa mapy.
Boże, ale nazwa pokraczna.
Dobra, mamy zatem jakieś dwa traktory, które nie wiem, wyglądają, jakby miały już co najmniej czterdzieści lat i e, można by je spożyć na...
Ten ma sto. Tego można wywalić, bo ten jest słaby. To, to, to w ogóle... O, patrz, jestem Spider-Man.
Ej, aha, nie mogę wejść, no tak, bo nie mam gos-, nie dołączyłem do gospodarstwa.
Gratulacje.
Um, a więc tak.
Chodź, patrz, gościu, jestem Spider-Man.
Jak on to zrobił?
Popatrz. Mm.
Jak ty tu wszedłeś?
Jestem Spider-Man. Parkour!
Jancio Spider-Man. Tak o.
Taką. Nie wiem, nie wiem jak tam wlazłem. Dobra, to bierzmy się do roboty. O.
To za gówno. To wygląda jak produkt D H L-a.
Tu. No, bo jest.
Ciężarówka D H L-a.
Dawaj, wsiadaj tam.
Ojeju, i to już jest nasze pole.
Podłą- Tak, tu jest nasze pole z dojrzałą pszenicą.
Eee, dobra, pyk, pyk, dobra. Włącz kombajn. Aha, najpierw muszę rozłożyć go, tak, zapomniałem.
To lecimy.
Pyk.
Ech.
Włącz pokos słomy. Tak, włączamy pokos słomy?
Nie wiem. Jak chcesz.
Dobra, jedziemy. Ej, ale to jest mały ten. I małe pole, i małe te. Te takie te.
No co, idealnie na początek.
Niby tak, mamy sto tysięcy, więc to jest tak. Nie mech.
No. Nie mech, mamy jeszcze jakieś roślinki
No, na początek będzie to, no dobra.
w tym w silosie.
Także musimy ustalić jakiś cel odcinka. Cel odcinka to jest, załóżmy, a nie no, skoszenie pola to nie no, to, to, to będzie, to zajmie, nie wiem ile to zajmie, w sumie takim małym pyrkiem. Ale no.
Hmm?
Ale tak. Tak się zastanawiam.
Cel odcinka? Nie wiem.
Cel odcinka to jest zdana ilość łapek w górę.
Właściwie. Z-,
Nie no nie. Cel odcinka.
A idź już zebrać łapki będzie.
No jeżeli materiał będzie fajny, ciekawy, to się będzie działo, no to wiadomo, można to, żeby
Mm.
No i właśnie, musi być z dawką humoru.
Ehem.
Dobra, to Teno. Teno. Teno, no, no. E, ta. I dorime. Nie znam tekstu, więc tylko będę śpiewał same dorime. Ameno, ameno, dorime.
To jest w ogóle po... Zlatire jest potem, gościu.
Dobra, tam. Jak mówiłem, nie znam tekstu.
Co? Powiem, że się czepiam, nie?
Ojeju, ale tu robi te. Prawie jak na drifcie.
No.
Te kołysze na boki. Tylko że nie tyłem, a przodem.
Mm. <laughs> Driftowanie kim kombajnem.
Na górze, górze, na dole wizualnym pijany rolnik dachował kombajnem.
Mhm. No, czy ja dobrze... A tak, jesteś tam.
A no i wiadomo widzowie, standardowo możecie też wpaść na nasze kanały. E, kanał Janka i kanał e, mój oczywiście. Macie wszystko oczywiście, w, oczywiście, oczywiście w opisie tego materiału.
W opisie.
I ogólnie, e, no, co będziecie mogli zauważyć, to to, że tutaj e, odcinki będą się pojawiać naprzemiennie, to znaczy e, raz z mojej perspektywy, raz z perspektywy Janka.
Jak najbardziej.
E, no i tak. To też możecie zauważyć różnicę montażu, to znaczy...
No i tak.
A dobra, nieważne.
Znaczy no, brak i jego obecność.
Tak, brak jego obecność, także te materiały moje będą bardziej pocięte, jakieś takie ten, a materiały Janka będą, będą bardziej surowe
Moje będą bardziej surowe. I dłuższe przede wszystkim.
i dłuższe, dokładnie. Mm, także no, musicie się przyzwyczaić do takich dwóch obu ee, nie wiem, rodzajów nagrywania, tak o, bo po prostu e, to wszystko, jeżeli chcecie całą historię naszego tutaj, e, całej e, rozwoju korporacji, o wiem, bo może celem tej serii będzie stworzenie wielkiej korporacji, która, korporacja rolnicza taką,
Rolniczej. Gdzie będziemy mieli roboli na każdym polu.
tak jest. Także no, mamy już jakiś cel tej serii. No i wiadomo, jeżeli a, seria i ten odcinek, to już mówiłem chyba, że jeżeli odcinek się spodoba, to łapka w górę i ten i subik, ale, ale jeżeli seria wam się spodoba, to możecie tam napisać w komentarzu, to może jakaś drugi sezon czy coś wleci oczywiście z innej mapy na innym, powiedzmy, poziomie trudności, bo teraz gramy na najłatwiejszym, ale to nie dlatego, że nie umiemy w to grać, tylko z takiego powodu, że na najłatwiejszym mamy dostęp do pociągów. Mm, bodajże, ponoć.
Tak.
Się okaże.
Jak chcesz, możesz se sprawdzić na tabulatorze.
No na razie to nie mam dostępu do żadnego pociągu. A nie wiem, z czego to wynika. <clears throat> Aczkolwiek muszę w ogóle sobie zmienić czułość tutaj, bo tak się nie da jeździć. W ogóle to jest jakieś tragiczne, jak ja się tak kiwam na te boki. Czułość wysięgnika pojazdu, prostowanie kierownicy. Gdzie to się ustawiało?
No nie, masz tam gdzieś w ustawieniach, poszukaj se.
Czułość sterowania? Nie, dam na pięćdziesiąt.
Prawdopodobnie.
No, chyba na pięćdziesiąt jest ok. Dobra, ja może oddalę kamerę, żeby było, wiecie, że nie było tak za blisko.
Mm. Mm. Od, orbitalny widok.
Dobra. Orbitalny widok, ile jeszcze zostało? No, to pole będzie koszone, tak ja wiem. Nie wiem, ile nam to zajmie.
No właśnie.
Około dwadzieścia pięć minut. Oczywiście ten materiał będzie pocięty i tego nie będziecie całego widzieć, jak to... Znaczy, może to będzie jakiś speedrun czy coś. Nie wiem, no nie wiem.
Timelapse będzie może. Z tego. U mnie na pewno nie będzie.
<laughs> No tak. Także teraz pstryknięcie palcami. Będzie timelapse. A jak będą jakieś ciekawe momenty, to będzie przerywanie.
No.
Także uwaga, uwaga. Kurde, totalnie nie da się, no.
Żeśmy sobie muzyki obsłuchali. Dużo.
Totalnie nie da się driftować tego. Eee, znaczy tego. Tym.
Ty byś już w ogóle wszystkim driftował. Teraz.
O, kiedy drift za mocno wszedł. Jako
Kiedy tak o. Ech.
ja pana kombajna postawię może. Tak.
Dobra, bo trzeba kupić ten nawożacz. Nawoźnik.
Nawożacz.
Tak, nawożacz.
Tak. O, nią. No to dlatego, że kupiłeś.
Dobra, teraz już chyba kupiłem wszystko, co chciałem.
Uuu.
A Boże, zapomniałem jeszcze do oprysku. A, później.
W której strony to się napełnia niby?
Ale tam, ale.
Znaczy to.
No właśnie podjeżdża, ci się napełnia o tak. Tak o, po prostu.
Tak o?
No.
Cholipka. A ta technologia, kiedy już nawet atomy się przez, powiedzmy, się teleportują przez Bluetootha czy innego Wi-Fi. W sensie kiedy <laughs> ziarna się teleportują.
Mm.
Ta technologia.
Oj tak.
Dobra, wchodźmy do domu. To ten sam dom.
Ty co ten...
To ten sam dom.
Oj, żebyś wiedział.
Ale inny ogródek.
No, to z-, mamy dwadzieścia sześć tysięcy, tutaj będziesz.
Czemu?
Chodź, bo będziesz ten.
Bieda. Ej, kupmy pieseła może.
O! Później. Chodź, weźmy sobie...
Nie da się tu wejść.
Weź tutaj będziemy wo-, wozić te maszyny na farmę.
Co, mam do sklepu się teleportować?
Nie no, weź traktor przy okazji jakiś.
Traktor?
No tak.
No tako. A mamy dwa traktory.
Tak o.
Czy jeden? Janek. Mamy jeden czy dwa traktory?
Dwa traktory. Jeden jest podłączony do przyczepy.
Okej.
Jak dobrze wiesz.
No dobra, to czekaj. Zrobię tylko takiego małego trika, znaczy trika, o.
Bzium, bzium. Pamc. X. Nie, nie to. Q. Q. Dobra. Chodź tu. Dobra. Aha, bo ty jeszcze musisz ten tam wysypać tym.
Tak, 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 tak. I wtedy tego, tamtego, wtedy podjadę tutaj, tam i wtedy, i wtedy, yy, i wtedy ten, no tamtym, tym, yy, podjadę i wysypię do tamtego innego, okej?
O. I ten tego. To tam. No, okej. Okay. Brzmi to jak ten. Ten tamtegoś. Wiesz. Wiadomo, o co chodzi.
W skrócie chodzi, że o to, że yy, ten tego.
<laughs>
Dobra.
Tak, ten tego.
<clears throat>
Dobra, chodź tu, bierz traktora i masz tutaj, bierzesz już ten. Akurat z tym to be... Z tym dużym to pojedziesz na stację do wapnowania.
Z czym dużym?
No, tym tamtym.
A, bo ja myślałem, że chodzi o tego tamtego.
Rozrzutnikiem. Tak, tego tamtego. Tym tutaj co jadę, to napełnię go tym, tym, tym czymś. I będzie super.
Pamiętajcie widzowie, <clears throat> zanim wjedziecie na drogę ciągłą, musicie się dokładnie rozejrzeć, czy nic nie jedzie. I wtedy, kiedy auto wyjeżdża, trzeba zajechać drogę jakiemuś imbecylowi.
Czy tam jest ciągła?
Pamiętajcie o tym.
Oj tak. Nauka jazdy z Filipem. Yy, koszt dwa tysiące zeta za godzinę.
Filip bawi i uczy. O, no bardzo chętnie. Także zapisujcie się do mnie, a skończycie um, w tym jeziorze tu po lewej.
No skończy. Tak. Tak o. <laughs> Juhu.
Patrzcie, teraz idealnie, bez obracania się. Już obrócę się tylko czasami pojeździę. Pyk! I podłączone, tak o, widzicie? Widzowie, tak to, tak to się robi, tak to się robi.
Tak o.
Eee, ze mną nie umrzecie, ale z...
Właśnie może dołożmy ja tę konsolę ładowaczą.
Ze mną, ze mną nie umrzecie, przynajmniej na tym filmie.
Właśnie.
<clears throat> A to, że tam se...
Bo ze mną to już tak.
A to, że tam za dwadzieścia czy trzydzieści lat sobie umrzecie, bo będziecie mieli y, tak kruche kości, że jak spadniecie ze schodów, to y, się połamiecie cali, to już nie mój problem. No bo wiecie co, widzowie, w ogóle ta gra nie ma sensu, jadę się utopić. Nara.
Tak. W rozpuszczalniku, nie?
Tak o. Nie.
<laughs> Przyczepy. A to my mamy tak naprawdę tą mniejszą. Bo ta większa, ta pierwsza to jest około osiem tysięcy kosztuje.
I
I ma dwanaście tysięcy litrów.
widzicie widzowie, tak to się robi, także um, pyk.
Tak o.
Traktor pod wodą.
Ym, Głębosz, właśnie.
Dobra, <laughs> także no. E, siema.
Elu.